Wyobraź sobie, że docierasz do odległej wioski i zostajesz powitany ciepłymi uśmiechami, szczerymi uściskami i niespodziewanymi gestami, które całkowicie podważają zachodnie wyobrażenie o gościnności. Wśród Himba dzielenie się wykracza daleko poza jedzenie czy schronienie, może obejmować nawet coś, czego niewielu odważyłoby się sobie wyobrazić – własne żony. Tak, tutaj gościnność posunięta jest do granic, a zaufanie może przejawiać się w formach, które zaskakują, a czasem wręcz szokują przybyszów. Ale to dopiero początek. Mówimy o ludzie o tradycjach wyjątkowych i nierzadko kontrowersyjnych, od szeroko akceptowanej poligamii po aranżowane małżeństwa zawierane już w dzieciństwie. A jeśli myślisz, że higiena i czystość muszą wiązać się z wodą i mydłem, Himba udowadniają coś zupełnie innego dzięki swoim pomysłowym i niezwykłym rytuałom. Jesteś ciekawy? W takim razie przygotuj się na piętnaście zaskakujących ciekawostek o Himba, o których z pewnością nigdy nie słyszałeś. Himba zamieszkują północną część Namibii, głównie w rejonie Kunene. Ten odległy obszar położony wzdłuż granicy z Angolą i tworzący wyjątkowe połączenie między dwiema kulturami afrykańskimi należy do najbardziej odizolowanych miejsc na świecie. Dzięki temu Himba mogli przez wieki zachować swoje tradycje i styl życia. Mieszkają w małych, rozproszonych wioskach, z dala od zewnętrznych wpływów, które ukształtowały wiele innych kultur afrykańskich. Liczbę Himba szacuje się na około pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt tysięcy osób. To może wydawać się niewielką społecznością, ale w kontekście warunków, w jakich żyją, jest to liczba znacząca. Styl życia ludu Himba to fascynująca podróż przetrwania na suchych terenach pustyni Namibii. Ten półkoczowniczy naród ściśle łączy swoje istnienie z hodowlą bydła i kóz, które nie są jedynie źródłem pożywienia, lecz także symbolem bogactwa i statusu w społeczności. Codzienność Himba kształtowana jest przez konieczność przemieszczania stad w poszukiwaniu pastwisk. Zadanie to wymaga doskonałej znajomości terenu i warunków klimatycznych regionu. Relacja Himba ze swoimi zwierzętami ma niemal sakralny charakter. Każda krowa, każda koza jest otaczana wyjątkową troską, ponieważ to od nich zależy pożywienie, odzież, a nawet budowa schronień dla plemienia. Mleko stanowi jeden z podstawowych pokarmów, a mięso spożywane podczas szczególnych okazji wzmacnia więzi społeczne w trakcie ceremonii i świąt. Himba muszą być zawsze gotowi do wędrówki, zabierając ze sobą jedynie to, co niezbędne. Zmiany pór roku oraz nieprzewidywalne warunki pustyni wyznaczają rytm tej niekończącej się podróży. W społeczeństwie Himba przywództwo i podejmowanie decyzji znajdują się mocno w rękach mężczyzn, którzy odgrywają kluczową rolę w kierowaniu rodzinami oraz prowadzeniu spraw wspólnoty. Mężczyźni uznawani za filary struktury społecznej Himba odpowiadają za zarządzanie bydłem, Jednym z najcenniejszych dóbr społeczności. Bydło nie jest jedynie źródłem pożywienia, ale także symbolem bogactwa i prestiżu. Opieka nad nim wiąże się z szeregiem zadań wymagających siły, wiedzy i doświadczenia, cech, które mężczyźni Himba rozwijają od najmłodszych lat. Ponadto to właśnie mężczyźni podejmują najważniejsze decyzje, od kwestii rodzinnych po sprawy dotyczące całej społeczności, dbając o to, by tradycje i zwyczaje były ściśle przestrzegane. Kobiety Himba pełnią natomiast rolę równie istotną, choć często mniej widoczną w sferze władzy. Są strażniczkami domowego ogniska, odpowiedzialnymi za wszystkie obowiązki domowe, w tym przygotowywanie posiłków, budowę i utrzymanie schronień, a przede wszystkim wychowanie dzieci. To one przekazują wiedzę kulturową i tradycje kolejnym pokoleniom, zapewniając ciągłość tożsamości Himba. Wioski Himba składają się z prostych, lecz starannie wzniesionych chat. Te okrągłe budowle powstają z połączenia drewna, gliny i krowiego nawozu, materiałów łatwo dostępnych w regionie. Budowa takich domostw to proces wspólnotowy, w którym cała społeczność łączy siły, aby postawić każdą chatę. Drewniana konstrukcja zapewnia solidną podstawę, a glina wymieszana z nawozem służy do formowania ścian i zewnętrznej powłoki. Ta tradycyjna metoda nie tylko wykorzystuje zasoby odnawialne, lecz także daje w efekcie schronienia wyjątkowo funkcjonalne, dostosowane do ekstremalnych warunków pustynnych. W ciągu dnia, gdy palące słońce wypala krajobraz, grube ściany utrzymują wnętrze chłodne, stanowiąc ochronę przed upałem. Nocą, gdy temperatury gwałtownie spadają, te same ściany zatrzymują nagromadzone ciepło, tworząc przyjazne i komfortowe otoczenie. Ta zdolność regulowania temperatury wewnętrznej jest kluczowa dla dobrostanu Himba, pozwalając im żyć w stosunkowo wygodnych warunkach, nawet tak surowym klimacie. Himba posiadają niezwykłą umiejętność tropienia. Swoje polowania rozpoczynają od obserwacji śladów na ziemi i potrafią rozpoznać nie tylko gatunek zwierzęcia, ale także określić jego rozmiar, wagę, kierunek, prędkość poruszania się, a nawet czas, jaki upłynął od pozostawienia odcisku. Oprócz tropów Himba wykorzystują również mniej oczywiste wskazówki, takie jak złamane gałązki czy liście, sierść zaczepioną o krzewy lub kolce, a nawet specyficzne zapachy świadczące o przejściu zwierzyny. Tropienie nie opiera się jedynie na fizycznych śladach, lecz także na głębokiej znajomości zachowań zwierząt. Wiedzą, gdzie one żerują, o jakich porach dnia, a także znają miejsca, w których różne gatunki odpoczywają lub chronią się przed słońcem. Ta mądrość nie tylko ułatwia polowanie, lecz także dowodzi bliskiej więzi z naturą. Himba potrafią rozpoznać i śledzić tropy wielu gatunków zwierząt, wybierając najbardziej odpowiednie ofiary z precyzją, która zdaje się przeczyć logice. Kobiety z plemienia Himba są znane ze swoich imponujących fryzur. Ich misternie splecione warkocze, przedłużane i starannie pokrywane otizę, nie są jedynie pokazem umiejętności i estetyki, lecz także silnym wyznacznikiem wieku oraz statusu społecznego. Każdy szczegół tych fryzur niesie ze sobą głębokie znaczenie. Liczba warkoczy, sposób ich ułożenia oraz użyte materiały odsłaniają istotne aspekty życia kobiety. U młodych dziewcząt fryzury mogą być prostsze, lecz wraz z dorastaniem stają się coraz bardziej złożone, odzwierciedlając rozwój i nowe obowiązki. Kobiety zamężne lub zajmujące wyższą pozycję społeczną prezentują jeszcze bardziej wyszukane fryzury, często z dodatkowymi przedłużeniami, które podkreślają ich rolę w społeczności. Więc teraz porozmawiajmy o jednej z najbardziej zaskakujących ciekawostek. Pośród surowych, suchych krajobrazów, gdzie woda jest niezwykle rzadkim zasobem, lud Himba wykształcił wyjątkowe i pomysłowe praktyki higieniczne, odzwierciedlające ich zdolność do przystosowania się do środowiska. Zamiast regularnych kąpieli w wodzie, Himba stosują codzienny rytuał znany jako kąpiel dymna, aby utrzymać czystość ciała. Rytuał ten rozpoczyna się od umieszczenia żarzącego się węgla drzewnego w misie z aromatycznymi ziołami, starannie dobranymi ze względu na swoje właściwości oczyszczające i zapachowe. Węgiel podgrzewa mieszankę i uwalnia gęsty, pachnący dym, który zatrzymywany jest pod kocem. Kobiety Himba, okryte jedynie tym kocem, kucają nad naczyniem, pozwalając, by ciepło i dym otuliły ich ciała. Proces ten wywołuje intensywne pocenie się, co skutecznie oczyszcza skórę, usuwając zanieczyszczenia i toksyny. Wszystko to bez użycia ani jednej kropli wody. Wśród Himba poligamia jest powszechnie akceptowana, co pozwala mężczyznom mieć kilka żon. Małżeństwa w społeczności Himba, często aranżowane, są czymś więcej niż tylko związkiem dwojga ludzi. Stanowią sojusz pomiędzy rodzinami oraz kontynuację więzi wspólnotowych. Typowe jest tu także to, że zamężne kobiety utrzymują związki pozamałżeńskie za pełną wiedzą i zgodą swoich mężów. Relacje te, dalekie od postrzegania ich jako zdrady, są akceptowane, a w niektórych kontekstach nawet zachęcane, co odzwierciedla pragmatyczne podejście do potrzeb emocjonalnych i fizycznych zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Kiedy turyści odwiedzają wioskę Himba, często witani są serdecznie, z uprzejmością i szacunkiem. Kobiety Himba znane ze swojej gościnności mogą zaoferować tradycyjne potrawy, takie jak świeże kozie mleko czy suszone mięso, aby przybysze mogli posmakować odrobiny codziennego życia wspólnoty. Ponadto jako forma powitania często wykonują tradycyjne tańce i pieśni, dzieląc się z gośćmi bogatą kulturą i obyczajami swojego ludu. Zdarza się również, że kobiety Himba nakładają na skórę odwiedzających mieszankę otjize sporządzoną z masła i czerwonej ochry. Ten gest nie jest jedynie rytuałem upiększającym, lecz głębokim sposobem dzielenia się istotnym elementem tożsamości kulturowej Himba, pozwalając gościom dosłownie poczuć na własnej skórze część życia tej społeczności. W szczególnych sytuacjach może się zdarzyć, że mężczyzna z plemienia jako znak gościnności i szacunku oferuje swoją żonę, aby spędziła noc z męskim gościem. Choć dla osób z zewnątrz praktyka ta może wydawać się niezwykła, wśród Himba postrzegana jest jako wyraz zaufania i głęboka forma gościnności.
Wśród Himba wiele małżeństw aranżowanych jest przez rodziców, a dziewczęta mogą być obiecane do ślubu jeszcze w dzieciństwie. Ma to na celu zapewnienie silnych sojuszy między rodzinami oraz stabilne kontynuowanie linii rodowej. Takie związki nie łączą jedynie dwojga ludzi, służą także wzmocnieniu więzi rodzinnych i gwarantują, że majątek taki jak bydło czy ziemia pozostaje w obrębie rodzin. Przed zawarciem małżeństwa panna młoda może spędzić pewien czas z innymi mężczyznami z rodziny pana młodego, aby przyzwyczaić się do nowego życia i upewnić się, że będzie czuła się zgodna z nową rodziną. Praktyka ta pomaga stworzyć silniejsze więzi pomiędzy przyszłą żoną a jej nową rodziną, ułatwiając jej integrację. Choć może wydawać się to ograniczające, w oczach Himba tradycja ta jest sposobem na utrzymanie stabilności i harmonii we wspólnocie, zapewniając jednocześnie, że więzi rodzinne i wartości kulturowe zostaną zachowane. Wśród Himba wychowanie dzieci wykracza poza odpowiedzialność biologicznych rodziców i staje się obowiązkiem całej społeczności. Dzieci postrzegane są jako dzieci wioski, a każdy członek plemienia odgrywa ważną rolę w ich edukacji i dobrostanie. Oznacza to, że nie tylko rodzice, lecz także inni mężczyźni i kobiety ze wspólnoty pomagają w opiece, ochronie i nauczaniu najmłodszych. Taki system sprawia, że dzieci dorastają otoczone wieloma autorytetami, ucząc się od różnych osób i zdobywając cenną wiedzę. Oprócz odciążenia rodziców biologicznych, praktyka ta wzmacnia więzi społeczne i zapewnia każdemu dziecku solidną sieć wsparcia. Ta ciekawostka na pewno cię zaskoczy. Wśród ludu Himba, gdy mąż umiera, wdowa nie ma wolności wyboru nowego partnera. Zamiast tego może zostać odziedziczona przez jednego z braci zmarłego. Oznacza to, że po śmierci męża kobieta powinna poślubić jednego z jego krewnych, najczęściej brata. Dzięki takim zwyczajom kobieta pozostaje częścią tej samej rodziny, co pomaga utrzymać majątek, bydło i dzieci pod wspólną opieką rodzinną. Choć może się to wydawać dziwne dla osób spoza tej kultury, Himba uważają tę praktykę za sposób ochrony wdowy i zapewnienia jej oraz jej dzieciom dalszej opieki. Jednak tradycja ta również ogranicza wolność kobiety, ponieważ nie może sama wybrać nowego męża. Zamiast tego jej przyszłość jest kształtowana przez normy społeczne i decyzje krewnych zmarłego mężczyzny. Bydło jest centralnym elementem życia ludu Himba. Przemieszczają się w poszukiwaniu pastwisk i wody, dostosowując się do pór roku i potrzeb swoich stad. Ta mobilność typowa dla pasterzy koczowniczych pozwala Himba utrzymać delikatną równowagę z suchym środowiskiem północno-zachodniej Namibii. Jednak zależność od bydła sprawia również, że społeczność ta jest podatna na zmienne warunki klimatyczne i wyzwania związane z dziką przyrodą. Susze, które regularnie nawiedzają ten region, należą do największych zagrożeń dla ich pasterskiej gospodarki. Gdy deszcze zawodzą, a pastwiska stają się coraz rzadsze, bydło cierpi, co prowadzi do śmierci zwierząt i poważnych strat dla rodzin. Niedobór wody dodatkowo pogarsza sytuację, zmuszając Himba do pokonywania coraz większych odległości w poszukiwaniu miejsc, gdzie ich bydło może się pożywić i przetrwać. Te długie i wyczerpujące wędrówki nie tylko nadwyrężają zasoby pasterzy, ale również narażają zdrowie i bezpieczeństwo stad. Oprócz suszy Himba mierzą się z kolejnym poważnym zagrożeniem – obecnością drapieżników. Lwy, które dzielą z nimi ten sam teren, często postrzegają bydło jako łatwy łup, co prowadzi do dotkliwych strat dla hodowców. Na zakończenie porozmawiajmy o kilku ciekawostkach, które mogą Cię zaskoczyć. Himba mają unikalny sposób postrzegania świata, zwłaszcza jeśli chodzi o kolory i czas. Dla nich kolory nie są opisywane tak, jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Używają zaledwie czterech słów, aby określić wszystkie znane im barwy. Słowo zuzu odnosi się do ciemnych kolorów, takich jak niebieski, czerwony, zielony i fioletowy. Z kolei wapa używane jest dla kolorów jasnych, takich jak biały i żółty. Kiedy chcą opisać odcienie zieleni i błękitu, mówią buru, a dla innych tonów, jak zieleń, czerwień czy brąz, używają słowa dambu. Poza odmiennym postrzeganiem kolorów, Himba mają także zupełnie inny sposób pojmowania czasu. Dla nich czas nie płynie według tej samej logiki, co dla nas. Przeszłość postrzegają jako coś, co znajduje się przed nimi, bo to, co już się wydarzyło, mogą zobaczyć i pamiętać. Przyszłość natomiast jest za nimi, ponieważ jest nieznana, niepewna i jeszcze się nie wydarzyła. Takie spojrzenie na czas odzwierciedla głębokie przywiązanie do własnych doświadczeń i wspomnień. To, co już przeżyte, zajmuje centralne miejsce, a to, co dopiero nadejdzie, pozostaje ukryte, niewidoczne. I na tym kończymy dzisiejszy film. Podziel się proszę swoimi przemyśleniami na temat plemienia Himba w komentarzach poniżej. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie naprawdę wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który właśnie pojawił się na ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się jego treść.